Witajcie, z tej strony ten gość, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z gry Soul Knight. Dzisiaj planuję zrobić idealnego rusha. Rusha, podczas którego no po prostu nie popełnię żadnego błędu. O, tylko, że, do, że nie będę grał Taoistą, bo to nie ma być speedrun, chociaż w pewnym sensie będzie, ponieważ nie będę korzystał z żadnych dodatkowych pokoi. A będzie to, yy, no wiecie, yy, to samo co z Taoistą, tylko bez możliwości pobicia rekordu, przez to, że właśnie nie będę nim grał. Gram chemikiem, jest to bardzo dobra postać, ponieważ yy, ma bardzo wysokie statystyki, no i ma bardzo szybką zdolność, wyśmienicie sprawdzającą się na bossach. Jakim cudem nie padłeś po tamtego czasu? No i dodatkowo mam jeszcze oddech Hadesu, najbardziej uniwersalną broń w grze. Obstawiam ten pokój słusznie, na szczęście. Ojku. Plan nie przewidywał, że <laughs> tam nie będzie przeciwników, kiedy szedłem tam na górę. Nie gadaj, kuźde! Dobra, przejdę tędy, żeby chociaż po drodze coś zdobyć. Gówno, gówno. Lecimy, lecimy, lecimy. Miało być szybko, a tak wpadłem. Mam odporność zatrucie, więc żadna trucizna nie może mnie zranić. Hades jest taką świetną bronią, ponieważ niszczy pociski swoimi atakami i jednocześnie robi duże obrażenia i zużywa many, ale za to zabiera wam życie. Jeżeli chodzi o zdolność chemika, polega ona na wrzuceniu trzech granatów, z czego pierwszy to zatruwa, tylko że osobne jest to zatrucie, w sensie, że rozróżnia się tym, że jest jaśniejsze od takiego zatrucia ze zniszczonych bloków lub ataków bossów. Yy, yy, oraz yy, zamrażanie, no i jeszcze do tego podpalanie z eksplozją, więc no naprawdę silne. No i no właśnie, co prawda no zużywa to życie, ale jest to, myślę, że odpowiednia cena za korzystanie z tak silnej broni. A zresztą i tak, co z tego, że mam mało życia, skoro dzięki Hadesowi właśnie mogę sobie łatwo poradzić. Jest jeszcze jakiś przeciwnik, tam jesteś, chodź tu ty gnido. Dobra, idziemy. Nie wiem, co chodzi z tym promieniu, tym migotaniem, z tym, po tym jak już zniknął efekt. Trochę to musi być zbugowane. Jeśli chodzi o samą postać, kosztuje ona pięć tysięcy, myślę, że jest to bardzo dobra postać, jak najbardziej możecie ją kupić. Ogólnie kiedy się zregeneruje, to znaczy w sensie, że kiedy mam jakieś życie, to Hades zabierając mi robi większe pociski, więc wiecie, zawsze warto mieć tam pod zanadrzu jakieś dodatkowe życie. Na przykład teraz wyczyściłem cały pokój dwoma ciosami dzięki temu. <laughs> X D. Liczę na to, że ten rush będzie idealny, nie popełnię w nim żadnego większego błędu. Mm, to, to mi się nie opłaca, to też się nie opłaca, nic się nie opłaca, mogę wziąć dowolne, nie ma to większego znaczenia. Żadne z nich mi się nie przyda. No dobra, jeden, cztery jeszcze, tylko dwa. No, no to co, co wy mi tu chcecie zrobić, co? Co wy mi tu insynuujecie? Yy, dobra, otworzę sobie tą, niech będzie. Wiecie, jakaś malona zawsze przejrza mi się na kasę. Oj, do, głupio by było, gdyby mnie zabił tamten chłop.
Więc wiecie, lepiej nie zostać. No padnij tam, ty ćwoku. Na por- do portalu, do portalu, prosto do portalu. Mega fajny design ma w ogóle ten Hades. Mega mi się to podoba, jak jest wykonany. Taki mroczny i w ogóle. Jeszcze wracając do chemika, postać kosztuje pięć tysięcy, a sama skórka kosztuje osiem tysięcy, zdolność powinna kosztować sześć tysięcy, o ile się mylę. Postać mam na sześć gwiazdek po to, żeby mieć właśnie tą odporność na truciznę. No bo wiecie, odporność na truciznę jest mega przydatna. Mega pomaga. Między innymi, no, nie chodzi tutaj tylko o to, że ten, że yy, jeżeli ma, otrzymujecie obrażenia od takiej trucizny leżącej na ziemi, ale również, że takie pociski, które mogą was właśnie zatruć, tego po prostu nie są w stanie zrobić, no bo nie możecie otrzymać efektu zatrucia. No dobra, nie może to być ten pokój, czyli to jest tamten. No lecisz. I ty, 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 ty. No kuźde. Tego załatwię tym, a tego rozwalę tym. I na bossa. Kimkolwiek jesteś, bossie, rozwalę cię. Okej, to jest... <laughs> Tego bossa bardzo łatwo pokonam. Dlaczego? No, dlatego, że Hadesem mogę atakować przez ścianę, ale za, za chwilę się zabawię ścianami, ponieważ teraz mm, jeszcze jest zamrożony ten przeciwnik, ten boss, więc... Ojejku, biedaczek nic nie może zrobić. A, ja będę rozwalał przecież pociski tym, jejku, ja się nawet nie muszę chować, przecież... Nie no, sami widzicie, jak dobrze to robi się Hadesem. E, Hades się bardzo tanio kraftuje, jeżeli robicie na to jednak będziecie mieć z tym nieco większy problem. E, pewnie nic wartościowego ten czas wezmę, żeby tak mieć o. E, co mam sale, to, to, dobra, sale najbardziej mi się przyda. Chociaż nie wiem, czy w ogóle cokolwiek kupię po drodze. Lecimy, lecimy. Tęczę, jeżeli znajdę jakąś broń Gatling czy coś, to wiecie, będę mógł połączyć, żeby tam mieć do tego, do kraftowania. W ogóle, żeby skraftować broń, to musicie zdobyć ją osiem razy. No ja już Hades dawno zdobyłem osiem razy. Często go bardzo miałem, więc tutaj raczej nie mam z tym większego problemu. Dobra, pasował tam, okej, to się już wysadziło. No chodź tu, ty ćwoku. Tylko, tylko potami, tylko tym. No dobra, lecimy na portal. No bardzo szybko to idzie. Mam zamiar jak najszybciej przejść tę grę dzisiaj. <laughs> No, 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 no. Ile już jestem? Dwa, dwa. Nie, nie gadaj, że mogę wziąć tarczę od Paladyna. Nie, teraz już jestem niezniszczalny. Tarczę Paladyna mogę używać do dodatkowego zabezpieczenia się przed pociskami, na przykład teraz. W ogóle nie otrzymam obrażeń. <laughs> Ale będę jej używał na bossach, ponieważ yy, w zwykłych pokojach chyba nie będzie mi potrzebna. A jeżeli będzie, to po prostu ją odpalę. O, tak jak teraz. Znaczy, nie, nie odpowiem teraz, nie wiem, co ja wygaduję. Nie wiem, może jakiś głupi jestem. <laughs> Tak w ogóle jeszcze taka śmieszna akcja z tą skórką chemika, ponieważ tak wziąłem udział w tym konkursie bo e, aktualnym, który pozwala na wygranie unikatowej skórki dla chemika, który można zdobyć tylko i wyłącznie poprzez wygranie konkursu. Ta skórka jest po prostu stuprocentowo unikatowa. E, ale no po prostu nie chciałem się czekać i po prostu już wziąłem, kupiłem tą najładniejszą skórkę według mnie, która jest zresztą bardzo ładna, nie jest tak, że kupiłem ją, bo o, wydaje się najładniejsza, tylko no jest po prostu mega dobrze wygląda. Mm, nie żałuję, że jej kupiłem, najwyżej ten trochę będzie mi to kosztować. Okej, dobry pokój, bardzo dobrze.
Yy, teraz tylko tych porozwalać. No, szkoda, że nie mam odbijania pocisków, bo gdybym miał odbijanie pocisków, to... No wiecie, Hades byłby jeszcze silniejszy. <laughs> Jest mega O P. dwa trzy w ogóle, już połowa za sobą. Mm. O, <laughs> o, wilku mowa, no i super. Teraz to już jest idealnie, jeżeli chodzi o Hades. Mogę jeszcze go wzmocnić poprzez... Nie wiem, po co tutaj tak nic interesującego stamtąd nie wezmę. Nawet gdyby była jedna pięć, to bym jej nie wziął, bo tarcza mi się bardziej przyda. Chociaż w sumie... Z tym... Oj, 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 oj. Yy, nawet gdybym miał... Nie wiem, muszę chyba... Muszę chwilę poczekać, ponieważ jeszcze głupio dostanę. Co tu się stało, że to wszystko jest zniszczone? O co chodzi? Yy, dobra, nie padnij głupio, nie padnij głupio, nie padnij głupio. Giń. Giń, gincie. Okej, tam był ten. Mikstura zdrowia. E, weź, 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 weź miksturę zdrowia. Będziesz miał większe pociski, będziesz mógł mocniej przyfandolić. Szkoda, że nie mogę kontrolować tego, że zabiera mi życie, czy nie. Oczywiście nie miałoby to żadnego sensu pod względem osłabienia tej broni, nie? Bo właśnie to ma być jej wada, że zabiera wam życie. A ja chciałbym to życie zachować sobie na to, żeby przewalić bossowi mocniejszymi pociskami. Ale trudno, okej, już wyczyszczone. Myślę, że odpalę sobie tutaj ten, bo coś mi mówi, że się przyda. I ta odporność. Dobra, tych, tym, ten, ten. I lecimy dalej, nie ma co. No, padnijcie wszyscy. Wszyscy macie paść. To jest taki rozkaz, nie? Delikatny. Mm, który boss? Okej, ty. O, jesteśmy pyci pyci, jak dobrze. Przypominam, że bossowie mają trzy poziomy rozmiarów. I od tego, jakiego są rozmiaru, zależy to. Mm, jak, ile życia mają. Chociaż nie wiem, czy ma to wpływ na to ten. No kuźde! Autocelowanie głupie. Chociaż nie wiem, czy ma to wpływ na to... Ej, dobra, bo już trochę dostałem. Ja się schowię na chwilę. Ja wiem, że spoko by było, jakbym go mega szybko rozwalił, ale... No, możesz paść. Śpieszy mi się. Super, dziękuję, że jesteś taki uprzejmy. Tego jeszcze się dobiję. O, karabin po plus, nie dzięki. Dobra, dwa pięć, bossowy pokonane. No, bierzemy odporność na zamrażanie i tak naprawdę nie mam tylko odporności na ogień. Jaki biom? Nie, to jest jakiś żart. Mm, no dobra, raz kozi śmierć. Może się uda, może nie. Nikt nie powiedział, że muszę mieć odporność na ogień, żeby udało mi się przeżyć na tym biomie.
No, to nic ma, nie? Pata, pata, pata. Ja bym sobie rozwalę, wiem, że miałem raszować, ale... Tego. <laughs> I patrzcie, co mi wypadło. Tęczowy koń. Macie szansę na to, że wam wypadnie, jeżeli właśnie wam tęczowe konie zaatakują w tym pokoju. No dobra, słuchajcie panowie, ja się trochę śpieszę, więc ten... Padłem. Nie, no kuźde, serio. W sumie poleciało na mnie grad pocisków, jeszcze eksplozja była przy mnie, więc raczej nie jest to jakieś specjalnie zadziwiające, ale... No... Nie narzekałem na ten biom. O, mam odporność na zamrażanie, przynajmniej tyle. Teraz już nie mogę zginąć, więc... No jakbym chciał, to nie mogę zmienić tego biomu. No, padnijcie wszyscy. Mam odporność na zamrażanie, muszę o tym pamiętać, żeby nie wymijać bez powodu yy, tych pocisków. W sumie walka z bossem powinna być tutaj łatwa, chociaż no, uniemożliwia zrobienie speedrunu mi ten biom, bo to jest najbardziej mozolny biom w grze. Przeciwnicy charakteryzują się wysoką, nie wiem, wytrzymałością. Tak naprawdę nie wiem, co wpływa na to, że ten biom jest taki mozolny. Znaczy, jeżeli chodzi o bossa, to jest to oczywiste, co na to wpływa. Ale jeżeli chodzi o zwykłych przeciwników, to nie wiem, dlaczego tak długo mi się robi tutaj pokoje. Może mają po prostu dużo życia, może chodzi o ich liczbę, nie wiem. No, wezmę sobie w sumie ten, niby mogę niszczyć pociski, ale wiecie, głupio by było paść. Dwie elity! No nie, no, no tak nie może być. No właśnie. Dobrze, że gra mnie zrozumiała i pozwoliła mi ich zabić. <laughs> To nie tak, że sam ich zabiłem. To gra jest taka uprzejma. A ja sobie ich mogę tutaj torturować ile chcę moimi granatami. To są swego rodzaju tortury, wiecie. A to sobie spalę, a to sobie zamrożę. <laughs> A jestem zły. Dobra. Ogólnie to teraz już mogę paść, bo wiecie. <laughs> Mm, no, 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 co mnie czeka, co mnie czeka? Oj, oj, chciałem ich, wiecie, od razu tak nagle no, potami porobić, ale coś mi nie pykło. Bo ten, w ogóle fajne jest to, że ta tarcza liczy się jako ten yy, yy, odbijanie broni, że nie niszczy tych pocisków, tylko też je odbija. A dzięki temu, że Hades nie zużywa many, to mogę ile chcę yy, nawalać tym. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy atakować potami wtedy, kiedy są w jakieś większe grupy, czy zawsze, kiedy mogę i jest jakiś przeciwnik, bo wiecie, z jednej strony ten, mm, no, bardziej się opłaca z taktycznego punktu widzenia w taki sposób to załatwiać, ale z drugiej strony to yy, tak naprawdę głupie czekanie na to, aż trafi się jakaś okazja, nie ma sensu, bo tylko marnuje potencjał swojej umiejętności i nie wiem tak naprawdę, jak do tego podejść. O mój Boże, ale oni dostali. No, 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 padnijcie. Ej, czemu on ma zbugowany atak? Widzieliście? Miał zbugowaną teksturę ataku. Dobra, padnijcie teraz. Nie zabijecie mnie, więc nie wiem, czemu próbujecie. <laughs> Pójdźmy taki deal, weźcie mi, dajcie spokój, ja was, ja nie chcę się jakby z wami walczyć, ja pójdę sobie tam do waszego króla. W ogóle z takiego fabularnego punktu widzenia pirat jest królewskiego poziomu, czyli ten boss na tym biomie, co znaczy, że nie jest królem, Tylko jest, wiecie, jakimś strażnikiem króla, czy coś w stylu, co jest w sumie bardzo interesujące, bo zastanawiające jest to, jaki jest król. Ale to jest tak samo, jak zastanawiam się, jak wygląda dorosły smok w Soul Knightie, bo, bo bossem na ostatecznym jednym z ostatecznych bossów jest młody smok. Więc wiecie, można się tylko zastanawiać, jeżeli to jest młody smok, to jak silny jest dorosły smok? Myślę, że no tak naprawdę nigdy nie poznam odpowiedzi na to pytanie, ale w sumie ciekawe jest to. Oj, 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 padnę, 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 padnę. To znaczy nie padnę, nie pozwolę sobie padnąć, ale jest taka opcja. A ja zrobię wszystko, żeby tej opcji nie było. O, super. O, pota, zawsze coś. trzy trzy, ej, no jeszcze trochę i będę na ostatecznym bossie. Sorry, ale nie bardzo mi się chce z wami mazgaić, więc pozwólcie, że was wyeliminuję z jak największą prędkością. O, może być na przykład takie szybkie, nie, taka wasza szybka śmierć, też mi pasuje. No i tam została jeszcze tylko ta, ta, ta ekipa. Tylko e, jak tak dalej pójdzie, to padnę, więc pozwolę sobie. No i padłem. Ech. Jeśli tak dalej pójdzie, to będzie mnie to zbyt wiele kosztować. Nie mogę jeszcze raz tak paść. Muszę być ostrożniejszy. Whatever. Po co ja tu płacę? Przecież i tak nie dostanę broni, która by mnie w jakimkolwiek stopniu interesowała. I dlaczego mam takie lagi? By mi nie dopadły podczas mm, bossa. No, gdzie są jesteś? Tam jesteś. Typ, łap poty. Też łap zresztą poty, bo ciebie też nie lubię. Jaku, ile można strzelać do wrogów, żeby padli. No dobra, też szybka analiza, który pokój. To ten? Nie, to nie może być ten, czyli to jest tamten. Chodzi o to, że jak się dobrze przyjrzycie, to widać, czy powstają korytarze, czy nie po bokach. Oczywiście korytarze muszą prowadzić do złych pokoi, to jest ewidentnie ten. O, dobra, dobra, dobra. Uj, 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 ale oni mnie próbują zgarnąć. No, ktoś tu jeszcze przeżył? Ty przeżyłeś. Teraz ciebie, ciebie przez ściany porobię, co? Aha, no nie, no i teraz muszę czekać na to, aż ten... Dobra, za czasu rozwalę was. I ten ptak tam jest. No dobra, szybko do... Nie, nie wracam się po skrzynkę, lecę prosto do portalu. Rozwalimy wszystkich razem z bossem. No, szkoda tylko, że ten boss będzie taki mozolny, bo wiecie, na tym się opiera. O, i od razu na bossa, super, dzięki wampir. Fajnie było, jakby mi się wylosowało jeszcze na trzy pięć, żebym nie musiał się z bossem mazgaić, nie? Ale raczej tak dobrze nie ma. Nie gadaj. <laughs> Nie no, spoko, jakby dzięki, że jesteś na tyle uprzejmy, że pozwoliłeś mi skipnąć bossa, przynajmniej tyle w tym całym mazgajeniu się. <laughs> Nie, jak na życzenie pozwolił mi skipnąć bossa. <laughs> Nie, dobra, ten raz był idealny. Nie, takie zakończenie to ja rozumiem. <laughs> Jeżeli mogę sobie skipnąć ostatniego bossa, to ja nie narzekam. Mega super. <laughs> Ło. Tak, ten raz był idealny. Oddech Hadesu i tarcza. Super.
No i to ja rozumiem. No, jakieś super, nie zdobyłem super tutaj rzeczy, ale zrobiłem. <laughs> I rush naprawdę. Wow. <laughs> Nie no, dwa razy pod rząd wylosowało mi wampira. Już raz miałem taką akcję na kanale, że yy, właśnie na ostatnim bossie wampira mi yy, wylosowało, ale dwa razy pod rząd wampira i to jak na życzenie, to jeszcze nie było tego. No, ten nasz był jednak idealny. <laughs> E, To tyle na dziś, mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Ja lecę i